Cześć, siemanko YouTube, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Venom, dzisiaj ze Skubańcem, jak zwykle, Business Tour.
Siemano.
Elo. To jedziemy.
Zobaczymy, jak wam dzisiaj pójdzie.
Stawiajcie suba, lajka i dzwonka, żeby nic was nie ominęło i wbijajcie na kanał Skubańca, link w opisie.
Wbijajcie też na mojego TikToka.
Gdzie jest myszka? Tu jest myszka.
Aha, my ostatni rzucamy.
Mhm. Mistrzostwa świata, Pekin.
<laughs> Ty lepiej teraz niż później.
<laughs> Patrz. Udaj się do miasta organizującego mistrzostwa. Prawie trafiłem.
No. Londyn, kurde, trafił.
Tak na wejście. Ciekawie się zaczyna.
No dawaj, rzuć. No ja pierdolę jebać tą grę. <laughs> Wychodzę, kurwa, stąd. Dobra, myślałam, że też.
Ten już pomidorami w ciebie napierdala.
Czemu pomidorem? No i co z tego? Jestem na bezludnej wyspie, ja pierdolę. Boli go to czy co?
Pewnie musiał kupić Mediolan. Mm.
No, Dubaj. Mhm. No, co teraz?
What the fuck?
Mhm. Fajnie. No rzucaj, żeż. Ko. Aha. Co jest, kurde, ty?
Tak ze dupy trafiają, nie?
No. Ty, ile razy oni rzucają tymi kostkami?
Patrz, jeszcze Berlin.
Ja pierdolę.
Są kurwa jaja.
Dobra, wychodź. Nie ma co się opierdalać.
Nice. Dawaj Wenecja.
Przecież nie mamy nic innego.
<laughs> Kurwa, ale jaja. O, szansa.
Szansa, o. Co?
Idziesz na pole Mistrzostwa Świata. I organizuję sobie w Wenecji.
Ulepsz to.
<laughs>
A. No, będzie drogo, będzie.
Tak, pewnie. Zaraz mi, zaraz mi prąd zgaszą.
czterysta dwadzieścia koła dla ciebie, no to... <laughs> Kurwa, ty lają mają.
Nie.
Czy oni muszą wszystko trafić? No patrz.
Trafiają wszystko co najlepsze praktycznie.
No.
Dobrze, zaraz wysrają się z kasy i tyle będzie z tego.
No ale... O, dobra.
Bierz to.
Daj mi to.
To jest piękny, piękny traf.
Ja to. No. Chociaż jeden. No, Andrzej, zajebiście.
Podróż. S.
Warszawa.
Warszawa.
Albo Paryż.
Wolę Warszawę wziąć.
Warszawa, bo jest ten. No, no.
No. Chyba że ten frajer trafi kuźwa jakoś.
Oby nie.
No jak chuj.
Ja pierdolę. No i chuj.
Co tu się odwala?
Nie wiem. A ty nie możesz wejść na to?
Nie no, kuźwa, to jest za drogie.
Andrzej, Paryż. Paryż.
Paryż biorę.
No. Paryż, bo oni będą mieli liniowy podatek.
Datek.
Ja pierdolę. Bo tak to odkupią i wygrają przez liniowy.
Ty.
No to jest git. Ty no praktycznie cała mapa ich.
No.
Ja pierdolę. Co tu się dzieje?
No ale zobacz, Aśka, oni postawili domki praktycznie tylko.
No ja wiem.
No.
Ty no patrz.
Ja w to nie wierzę, ty zaraz będziemy musieli wszystko odkupować.
Albo płacić.
Tu se pole pierdyknął, to ja bym to odkupił, kuźwa. Odkup ile kosztuje?
Ale to będzie drogie raczej. Tak czy tak.
pięćset dwadzieścia tysięcy.
No. No właśnie. Głupie pole tyle kosztuje.
Mm.
Bali.
Nice.
Git. Weź. Chociaż tyle.
Ez?
No, dobra, ulepszysz chociaż.
Trzeba tu hotel postawić.
No, jak się trafi, to się postawi. O, daj pieniążki.
Ho, ho, Ez.
No, sprzedaj, sprzedaj.
Posprzedaję to najtańsze. Bardzo dobrze, że Chicago sprzedał.
Chicago. Chicago sprzedał. To nie najtańsze.
Nice.
Znaczy pole, ale wydaje mi się, że Hongkong, Pekin były tańsze.
No w sensie miał pole tylko tu.
Tak czy tak?
Nie rozbuduj tego. Pan debil rozbudował. Ma dwa domki.
No. Szansa. Ja pierdolę.
Zgaś prąd.
Jebani. No przestań.
Podaruj swoje miasto przeciwnikowi za darmo.
O, git.
Ez. Co dałeś i komu?
No on ma to ciemne.
Wiem, tylko co dał?
Czyli Pekin da. Pekin.
A jeszcze nic nie wybrał. No, Pekin dał. Komu?
Czemu tobie?
Mi dał.
Czemu tobie?
Nie wiem.
Ja też potrzebuję pieniędzy.
Ciekawe, jesteśmy bogaci na razie, więc...
O, hehe.
Pięknie. Nowy Jork.
Andrzej, Paryż czy Wenecja?
Nowy Jork.
Myślisz?
Nowy Jork.
No dobra. Wenecja by miała dużo więcej chyba.
No nie wiem.
<laughs>
I teraz weź to rozbuduj. Elegancko.
Teraz niech tam staną.
O, panna.
No Andrzej, kurwa.
Goń się, leszczu.
Byle nie zgaś światło. Pa, oboje są przed tym.
Mm, stańcie w Nowy Jork.
No, zajebiście by było.
Stańcie na Nowy Jork. Daję.
Uj.
Trzy domy postawi.
Ale jeszcze jeden. Będzie.
Trzy domy postawi, jest biedakiem.
Szansa. Zniszcz budynek. Lion?
Przeciwnika z wyjątkiem hoteli?
Y, Warszawa?
Lion, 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 Lion.
Warszawa. Warszawa, Andrzej, jeden budynek.
Dobra, to niż Warszawę. A tu mają trzy, kuźwa.
Pole będą mieć.
Dobra, niszcz.
Czy Lion? Lion, dobra. Bo są trzy budynki.
Podróż. Pięknie. Las Vegas.
Chicago, Las Vegas, no. Cool. Ty, no patrz. Jebanie na ten Lion stają. Ale patrz, tak to by mieli hotel.
Dobra, dobra, zaraz, zaraz se tu pierdolniemy tego. On już tego nie rozbuduje, bo go nikt, w ogóle ich nie stać na nic już.
Nie stać ich. No. No.
Bierz Grenadę. Stać nas.
Wiem.
No i do Las Vegas i trzy domy pierdyknę.
Szansa.
No.
Uciekasz z bezludnej wyspy, wezmę sobie kartę.
Dupa.
Ale mam tą kartę, Aśka, więc jak trafię, to mogę wyjść od razu.
No wiem, ale...
Z Afriko.
He, he, bye.
Nice.
Ale myślałam, że będzie coś lepszego, tak to tak.
I teraz niech stają na te pierdzielone małe pulka. Rozbudować praktycznie nic.
A myślałam, że go nie stać nawet.
Aż rozbudował to do hotelu.
No ale... No co?
Ale już nie ma kasy.
No. Tyle to sobie weź. Odkup? czterysta koła.
czterysta koła dostanie. Nie, pierdziel to na razie.
No. Nie.
Podatek, o w mordę.
Dobra, nie był najgorszy.
Nie ma tragedii jeszcze. No. Szlak mnie jasny trafi.
To ty, co jest? Mogliśmy odkupić.
Trudno. To i tak jeszcze nie jest dużo.
No, no nie, ale wiesz. Zawsze by było nasze.
No Aśka teraz odkup za pięćset. Już nie ma tragedii.
No.
Możesz zrobić hotel, no.
Masz hotel, chciałeś hotel.
Możesz zrobić hotel, żeby tego nie kupili. Kurwa.
Cypr.
No i mamy jakąś?
No nie, mamy jedną.
Mamy Bali. Dobra.
Moją.
Mamy Bali. Będą mieć sto ka.
No ale wiesz, no. Zawsze nie wygrają przez wyspy.
Nie sprzedaj Bali.
Wiem. Ty no.
O, w mordę.
He, he, he.
Nice.
Hi, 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 hi. He, he, he. Kurwa.
Wszystko.
Dzięki za pieniążki.
Dobra, Aśka. Teraz wszystko zależy od ciebie.
Pierdolony Dubaj.
Nie? Dubaj.
Ale tyle to im mogę dać.
Berlin. Ja go wezmę.
No kupuj, kupuj, kupuj. A tak się kurwa z nas śmiali na początku.
Stać go na Chicago. A ciebie stać na odkup chyba.
To mnie to kurwa stać już na wszystko.
pięćset dwadzieścia. Odkup to jak trafisz.
<laughs> Kurwy.
Buduj hotel.
Nie zniszczycie mi tego. Oj, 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 oj. Oj, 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 jak przykro.
Londyn. Stać mnie na pole, wezmę pole.
Niech ktoś tam stanie. Tylko.
Wezmę pole w Londynie, rzucę jeszcze raz.
Git, no.
Podróż.
Podróż.
Na nic mnie nie stać, Aśka. Chociaż nie, czekaj. czterdzieści pięć.
Nie, nie stać cię na podróż.
Nie stać mnie nawet na podróż.
Mhm. Ojejku, jak mi przykro, płacą. On, jak on to odkupi, to jest debilem jak chuj.
Kurde, mogliby mi teraz, mogliby mi teraz zapłacić. Mogliby mi teraz zapłacić.
Jak on to odkupi, już myślałam,
Jakby mi zapłacili, to miałbym na podróż.
że... No, no.
Traf Pekin.
Ja?
Nie, albo Wenecję niech trafi. Kurde, Pekin trafił. siedemdziesiąt pięć koła.
No ale masz.
Dobra, sto dwadzieścia koła.
Jeszcze jest szansa na Wenecję.
Sewilla ile kosztuje?
Warszawa.
Pole sześćdziesiąt.
Dawaj mi to, kurwa, patrz to.
Idę na, idę na Sewillę.
Milion, Andrzej, w Warszawie wyjebałam właśnie.
Nice. Idę na Sewillę i biorę pole.
Mhm.
Nie! Bo przeszłem przez start. Biorę trzy domy. I Wenecja. Ez.
Nic ci nie stać.
Ale mamy hotel.
A no. No.
Także no tutaj, jeżeli tutaj muszę jeszcze przejść. Chicago.
No tak.
Rozbudujesz to?
Kurwa, chłopie.
Trzymaj, Jaśka, hajs na Chicago.
osiemset dwadzieścia koła. Szansa, tylko nie zgaś prąd, proszę. Tylko, no, tyle ci mogę dać. W sumie oni najdroższy to mają Lion.
Tylko.
Mhm. Bezludna, ja pierdolę.
Szkoda, że nie masz karty tak jak ja.
Ale chuj.
O kurwa, Hamburg.
Wyjdę od razu stamtąd.
Dobra. Weźcie mi, zapłaćcie w końcu. Stań na jakiś Las Vegas, Paryż, Wenecję, Berlin. Dom też może być.
<laughs>
He, bankrut. Dobra, gościu. Przegraliście to.
Pies cię jebał.
Szansa. Idziesz na pole podróż.
Jeszcze zniszcz.
<laughs> Czekaj, Madryt sobie obczaję.
Zajebiście. Krak.
Na Madryt będzie Madryt wezmę.
Kurwa, chciałam Kraków, ale nie stać się. No, no. <laughs>
S.
Ja pierdolę, ja po wyspach teraz będę chodziła.
Madryt.
Ale chociaż tyle mu płacę. Także to wielki chuj tam, co on dostaje tych pieniędzy.
I trzy domy. Monopol jeden. Chociaż... Dobra.
Znaczy wiesz, Andrzej.
I ja mam kartę, więc mogę...
Siedź se tu.
Ale no w sumie mogę posiedzieć.
Możesz siedź se, no. Nie masz dużo pieniędzy, także se posiedź.
Mm, wyrzuć te same liczby oczek.
Aby była beka, jakbyś wyrzucił.
No. O.
O, masz osiemnaście ka.
Londyn. Ciekawe, czy odkupi?
Pa, jeszcze jebany jak odkupi, to to będzie hit.
Nie, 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 nie odkupi tego. Muszę słuchawki podłączyć.
No, start. No dobra, to start.
Kurwa, wyrzuciłem.
<laughs>
Ale cyrk.
Mówiłam, że to będzie beka, jak się wyrzuci. Andrzej, rzucasz?
Co jest? Czekaj, bo U S B nie mogę podpiąć. Sydney.
Sydney. Stać cię?
Na pole, ale mnie stać.
Na pole? Zajebiście. To nie traf na Lion. Szkoda, że tu się nie da dzielić pieniędzmi.
No. Jakby się dało, to by było the best. Czekaj, podpinam słuchawki.
No.
Dobra, podpięte.
<laughs> Kurwa ty, śmieciu.
No i ma dużo rzeczy, więc, więc jeszcze coś mu zostanie.
Śmialiście się kurwa z nas na początku. No ale Andrzej. Śmiali się z nas na początku.
Tak. Sprzedał ten hotel plus Rzym. Raz.
Ja pierdolę, jebnę tą kurwa bezludną wyspę w pizdu.
Kraków. Nie stać mnie na nic, kurwa.
Ja pierdolę. No ale chuj no.
Start S. Piszę plus sześćset, dostaję trzysta. No przecież to jest chore. Pekin.
No, nie wiem. <laughs> Ja pierdolę, będę ja cały czas chodziła po tych samych. Las Vegas, dobra, rozbuduję.
Buduj to. Dawaj hotelik.
No raczej. Hm, Grenada. Daj mi pieniądze. Dawaj hotel. Kurwa, nic nie jest mi straszne.
Szanghaj wezmę chyba.
No raczej. Patrz, Andrzej, kupimy Hongkong i wygraliśmy już to.
No tak.
Ale tak czy tak to wygraliśmy, więc bez różnicy.
No. Patrz, ale frajer nie chce się poddać.
Wiesz, liczę, że wygra.
Z czym wygra?
Nie wiem. A Lion wejdziemy, to mu trochę zapłacimy i tyle.
I nie stać mnie nawet na pole w Rzymie.
No spoko.
O kurwa. Osiem. Nie, dobra. Jeszcze by było stać.
Myślałam, że już nie.
Ja myślałem, że ze trzy kami brakuje. Podróż. Jakie gówno. Jak mi nie zapłaci, to jestem w dupie.
Nie stać ci. Mhm. Ale patrz, o. Kurwa, szansę.
Patrz.
Trafił.
Jakby trafił Las Vegas,
Idziesz na pole podatek.
no to zapłaci trochę. E tylko dwieście dziewiętnaście?
Ale stać go. Rzym.
Bierz.
Chętnie.
Bierz, bo kupimy jeszcze Mediolan i będzie git.
Ale Andrzej, to już i tak jest wygrana. Zostało czterdzieści sekund.
Podatek. Co sprzedać?
Sprzedaj Szanghaj, Pekin. Te na dole.
No muszę obydwa.
Chociaż on lubił Pekin.
No lubił, lubił.
Ale trudno, no.
Ja zapłaciłem czterysta pięćdziesiąt dziewięć tysięcy podatku.
I tak wygrana i tak. No, patrz, by zapłacił.
Po co to kupiłeś?
Trudno, no. Szansa.
Szansa.
Idziesz na bezludną wyspę i ja pierdolę.
Też to lubisz.
Na tej mapie to się tak mnie trzyma.
Patrz, jeszcze trafiłem Szanghaj.
Jeszcze mu zapłacisz.
No i wygraliśmy to.
A czaj to dziesięć koła do dwóch.
Nice.
dziesięć milionów, sorry.
Elegancko. No.
Do dwóch milionów, kurwa.
Elegancko. No i dobra. Także widzowie, widzimy się w następnym odcinku. Do następnego strzałeczka. Cześć.
Pa.